Cześć, z tej strony Logan Badwolf i nie jest to odcinek z Gothica jako taki, tylko jest to tylko film informacyjny, no, w którym przede wszystkim muszę się przyznać, że zawaliłem sprawę, no wręcz powiem brzydko zjebałem. Bo zrobiłem wczoraj tego live'a, znaczy to będzie dla was przedwczoraj, ale mniejsza. Zrobiłem ten stream, było go 2 godziny, no ale potem wszystko fajnie, pięknie szło, ale jak sprawdziłem potem zapis streama, no okazuje się, że z 2 godzin zrobiło się pół godziny. Jeden wielki fail. Stream nie poszedł tak, jakbym chciał. Wręcz poszedł bardzo tak, jakbym nie chciał. Wręcz bardzo nie poszedł tak, jakbym chciał. A niestety sporo osiągnąłem przez ten czas, przez te 2 godziny. No bo sami zresztą zobaczcie. Mam 4. poziom, zwiększyłem sobie siłę. Mam jeszcze zapasowe 10 punktów, ale zaraz też się chyba na siłę wydam. Przed chwilą też robiłem znowu ten odcinek, ale zapomniałem wyłączyć opcję streamu i no i cóż. Wyszło tak, że pominęliście, jak penetruję jedną skrzynkę obok Kowala w obozie Bractwa. Może nawet ją pokażę, bo może jak ktoś będzie chciał, będzie ciekaw. To jest tam naprawdę fajny toporek i wymagający niewiele siły, o proszę. Nawet 3 sztuki są dosyć cenne, wymagają mało siły. Czyli można, tak jak widzieliście na odcinku, pójść do Horacego, nauczyć się złapać 5 punktów i możecie tego używać. A to bardzo fajna broń, bo może jak widzieliście, albo nie widzieliście, nie wiem czy jako, kurczę, poproszę jasną, czy włączyłem nagrywanie przed walką, czy po. W każdym razie za pomocą tej broni moje siły mogły spokojnie pokonać nawet jaszczura. Może nawet rzucę się na wilka i zobaczę, czy jego pokonam. Ale fakt jest faktem, że sporo tam w międzyczasie uleciało wam przez te 2 godziny. Oddałem pierścień Laresowi między innymi. Oddałem zadanie z Mordragiem Torusowi. Próbowałem walki na arenie, ale to zupełnie nie wyszło. Porażka to totalna. Odwiedziłem obóz na bagnie. Porobiłem tam parę pomniejszych działalności. Zdobyłem od Korkaloma, jednego z tych gości tutaj w bractwie, recepturę dla innego gościa w starym obozie, Dextera.
To się chyba
Też parę pedeków wpadło.
było. Myślałem, że pogadałem.
Pobiłem parę potworków. Generalnie parę rzeczy to uleciało.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Niby nic, ale jednak coś tam umknęło wam.
No i właśnie tu jest pytanie. Co mam zrobić? Bo nawet wam pokażę.
Długo jak mnie to nie...
Jestem w tym momencie, mam ten swój toporek, łuk sprzedałem prawdopodobnie, albo go zrzuciłem, nie, tylko zrzuciłem.
Już dość tej paplaniny.
Łuk cały czas mam. Do ozdoby sobie będę nosił. Ale pozwólcie tylko, że zapiszę grę.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
To się chyba nie...
Ale mam przygotowany zapis. Pokażę wam. Ponieważ wolałem się zabezpieczyć na wypadek, gdyby jednak coś poszło nie tak z tym streamem, bo liczyłem się z tym i to dosyć mocno. Ale choć i tak mnie niestety to boli. Czekajcie. Właśnie. Jest to zapis w tym momencie, jak sami widzicie, bez tych wszystkich, bez tych dwóch poziomów. Dokładnie to go zrobiłem tuż przed właśnie uruchomieniem tego mojego nieszczęsnego streama. Więc tak naprawdę
To nie mój problem.
mógłbym w tym momencie
To nie było zbyt mądre.
Uważać na to, co...
zacząć nagrać jeszcze, uzupełnić te 2 godziny na odcinkach w jakiś tam sposób. 1, 2, no do 2 do 4 odcinków mógłbym to uzupełnić. Cały ten nieszczęsny stream. Ponieważ byłem przygotowany, mam zapis i mógłbym w tym momencie od początku wszystko robić. Ale jednocześnie, no powiem szczerze, nie bardzo mi się chce, bo widzicie teraz. Jakiejś wykokszonej postaci nie ma, bo brakuje mi jednego poziomu, by móc się przyłączyć do jakiegokolwiek obozu. Ale jednocześnie coś już umiem uwalczyć w tym momencie.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dzięki temu toporkowi, to nawet wam pokażę, gdzie go znajdziecie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dzięki temu, że zdobyłem trochę siły. I zaraz zdobędę więcej siły, jak wrócę do starego obozu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się. Że to się skończyło już dawno temu.
I chciałem najchętniej, to bym wolał jechać odtąd. O, tu właśnie ta skrzynia.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Jest pusta. W każdym razie do tematu. Pytam jednak dlatego, że chcę wobec wszystkich tych, którzy oglądają, którzy czekali na tą serię, chcę wobec tych wszystkich ludzi być fair.
Że to się skończyło już dawno temu. Nie było zbyt przy obcych. Mam już
Bo może wszyscy chcecie widzieć tak naprawdę całą moją rozgrywkę, albo no, zestaw plus minus
Zachowaj to.
Takie sprawy
parę minut,
Myślałem, że to się skończyło już
inaczej.
której robię poza odcinkiem, na przykład tam jakieś przygotowania, albo ubicie parę potworków.
dawno.
Tylko zachowaj.
Jak to było w przypadku tej znajdźki z Gilbertem, że musiałem sobie oczyścić drogę dla skrócenia odcinka.
Ludzie zawsze gadają. Od razu Wiedziałem, że będą kłopoty.
Ale no jednak. Może chcecie wszystko oglądać dokładnie, jak przechodzę całą grę. A tym samym jak przechodziłem na przykład zadanie z Cor Kalomem,
Tak długo mnie to nie dotyczy.
jak próbowałem walczyć na arenie, ale no niestety mi to nie wyszło.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie powinieneś wierzyć we
Więc dlatego was pytam. Czy chcecie, żebym te odcinki jakoś uzupełnił, te wszystkie wydarzenia, które robiłem po drodze? To, co zrobiłem lub zamierzałem teraz zrobić od tego momentu. A może jednak darujecie mi, machniecie ręką i powiedzcie, kontynuuj od tego momentu. Bo w tym momencie mogę zrobić wszystko. Obie opcje wchodzą w grę. I to już tylko zależy od was. Czy chcecie, abym to kontynuował od sprzed streama, czy od teraz. To już zależy od was. Dlatego bardzo was proszę, abyście mi waszą odpowiedź napisali w komentarzach. Powiedzieli mi tam, czy chcecie, bym te 2 godziny uzupełnił, czy mogę już na nie machnąć ręką i mam po prostu jechać dalej. Tak czy inaczej, jak zdecydujecie, tak się dostosuję. Jeżeli zdecydujecie się na uzupełnienie 2 godzin, następny odcinek zacznie się w starym obozie, znaczy w nowym obozie, od tego momentu, w którym widzieliście. Jeżeli zdecydujecie się na kontynuację od tego momentu, czyli już darować sobie, następny odcinek zacznie się w starym obozie, gdzie po drodze pobiję tutaj w lesie parę żyjątek. Nawet zobaczę, czy jestem w stanie ubić wilka. Ciemno strasznie. Dobra. Tak, ale dwa wilki już niestety nie. No więc tak czy inaczej. Taki jest wasz wybór. Mam kontynuować? Którą wersję mamy zrealizować? Piszcie mi w komentarzach koniecznie. Ja się to dostosuję. Najbliższy odcinek na pewno po drodze będzie z TF-a, to macie jakiś tam czas na zastanowienie się. Liczę naprawdę na waszą odpowiedź. I co byście nie wybrali, ja to uszanuję. Krótko więc i to by było w sumie na tyle, jeśli tak się w sumie rozgadałem. I do następnego odcinka, do następnego filmu. Trzymajcie się i cześć.